Kiedy słyszymy Simsy, prawdopodobnie każdemu z nas od razu przychodzi na myśl ulubiona część z serii albo ta, w którą najwięcej graliśmy. W społeczności simowej najczęściej natykam się z opinią, że to Sims 2 jest ulubioną częścią większości fanów. The Sims 1 jest chyba najrzadziej ogrywaną i uchodzi za tą o najwyższym poziomie trudności. Z kolei Sims 4 jest, zdaje się, na równi kochane i nienawidzone przez wielu, często w tym samym momencie. Nie wiem dlaczego, ale Sims 3 z jakichś przyczyn jest ogólnie mało widoczne, a w większości co się o nim słyszy, to że ma słabą grafikę i słabych simów. Zaczęłam więcej i częściej ogrywać tę część i każda sesja rozgrywki uświadamia mnie, jak płytko do tej gry podchodziłam do tej pory. Przez system grania, jaki kiedyś stosowałam, a miałam wtedy 11 lat, grałam bardzo powtarzalnie i, że tak powiem, mało wdawałam się w szczegóły. Teraz, gdy już doszłam do takiego wieku, że moi simowie mogą mieć wady i mogą być brzydcy, tak, kiedyś te aspekty nie mogły u mnie zaistnieć, odkrywam ją coraz lepiej i nieuchronnie dochodzę do wniosku, że zaczyna zajmować pierwsze miejsce w moim rankingu gier z tej serii. I co jeśli The Sims 3 nie jest takie złe, jak się wydaje? A co jeśli jest lepsze niż się wydaje? A co jeśli jest najlepsze? Przedstawię więc kilka moim zdaniem mocnych argumentów, dlaczego Sims 3 jest najlepszą częścią serii. W każdej części Simowie są inni. Nie mówię tutaj przez pryzmat grafiki, ale o tym, jakich sposobów użyto, aby byli oni bardziej ludzcy, prawdziwi i realistyczni. Zaczynając od spraw najbardziej podstawowych, trójkowi Simowie potrafią zadbać o siebie całkiem sprawnie. Pozostawieni sami sobie nie wieszają się przed wykonaniem najprostszej interakcji, jak gdyby zrobienie naleśników było decyzją wymagającą szczególnego przemyślenia. Po prostu robią to, co trzeba i jak trzeba. Osobowości Simów poświęcone zostało dużo uwagi. Już Sims 1 bazowało na bardzo prostym systemie określania osobowości. Sims 2 troszkę je rozszerzyło. Jednak to Sims 3 dało nam najwięcej możliwości, jeśli chodzi o kreowanie postaci. Dzięki dużej ilości cech charakteru do wyboru w grze możemy stworzyć ciekawą, charakterystyczną postać o często skomplikowanej osobowości. Bardzo fajne są też te drobne smaczki, jak ulubiony kolor, muzyka, czy nawet danie, z którego nasz sim się cieszy zawsze, kiedy sobie je zaserwuje. Również system pragnień życiowych przemawia za tą częścią. Są one naprawdę długoterminowe, sensowne. Pragnienie życiowe nie jest losowe, przynajmniej jeśli chodzi o grywalnych simów. Jest w pewnym stopniu powiązany z cechami sima, a on sam z początku może serwować propozycję, czego chce długoterminowo. Jednak koniec końców wcale nie musimy zwracać uwagi na jego zdanie ani jego cechy, bo gdy dorasta, wyskakuje przed nami pełna lista celów życiowych, jakie gra oferuje do wyboru.
Swoją drogą bardzo fajnym detalem jest to, że propozycja pragnienia życiowego może pojawić się już u Sima w wieku dziecięcym, ale dopiero tak naprawdę, gdy wchodzi w wiek młody dorosły, gra zmusza nas do podjęcia decyzji. Także codzienne pragnienia naprowadzają, czego nasza postać chce. Oczywiście możemy ją zupełnie zdominować, nie zwracać na nie uwagi, ale wtedy odbieramy sobie fajny aspekt tego rozwiązania, jakim jest więcej realizmu. Nastrójniki, które są pewną dozą emocjonalności trójkowych simów, są moim zdaniem najbardziej realne, ponieważ składają się na postać, a nie ją motywują, tak jak ma to Sims 4. Mówiąc o nastrójnikach, wspomnę też o dobrze zaprojektowanej animacji i mimice twarzy w tej części. Może ona odzwierciedlać nastrójnik naszych simów, ale też, jak udało mi się zauważyć, cechę charakteru. Gdy sim jest zniesmaczony, to widać, że jest zniesmaczony. Gdy jest zły, marszczy brwi. Gdy jest zadowolony, to się uśmiecha, a gdy ma na przykład cechę gorąca głowa, znacznie częściej widać na jego twarzy niezadowoloną minę. Może to zabrzmi minimalistycznie, ale gdy napatrzę się na tych cholernych czwórkowych simów i te ich wykrzywione bez przerwy uśmieszki albo trzęsące się podbródki, po tym jak to bezwzględnie kazaliśmy im olać premierę simowej gry o tron w telewizji, to Sims 3 daje mi właśnie tego, czego potrzebuję. Zrównoważenie. Poziom trudności w tej części określiłabym idealnie opisującym go słowem, czyli zbilansowanym. Simowie w Sims 3 mają tendencję do umierania znacznie mniejszą niż w poprzednich częściach. Potrafią przeważnie posługiwać się kuchenką nawet na niskim poziomie gotowania, co najwyżej przypalając żarcie. Simki w ciąży nie są potencjalnymi chodzącymi trumnami, chociaż ich potrzeby spadają troszkę szybciej niż u przeciętnego sima. Z drugiej strony simowie nie są niezniszczalni. Uczciwe i konsekwentne starania bez problemu są nagradzane śmiercią. A istnieje szansa, że może spaść jakiś meteoryt i zakończyć żywot sima, czy zbyt częste narzekanie na śmierć może ją na niego w końcu sprowadzić osobiście. Rozwój umiejętności też jest dobrze zrównoważony. Sim może posiadać cechę, która będzie przyspieszała naukę umiejętności, na przykład jeśli jest złotą rączką, to szybciej uczy się majsterkować, jeśli jest wirtuozem, szybciej uczy się grać na instrumentach itd. Jest to pewne ułatwienie, ale minimalne i nadal potrzeba czasu i sporo pracy, aby Sim zdobył wysoki poziom umiejętności, a te cechy można traktować jak pewien talent. Nie zdarzają się losowe karty kariery, przynajmniej mi się nie zdarzyły, które mogą doprowadzić do dramatycznego zwolnienia z pracy, ale gra daje nam szansę w szybszym rozwoju kariery czy umiejętności poprzez możliwość wykonywania dodatkowych zadań, jakie może nam zaoferować zarówno praca, czy miejsce poza pracą. W takich sytuacjach Sim może użyć umiejętności, jakie posiada i dostać szansę wzięcia udziału np. w konkursie kulinarnym lub przeprowadzenia warsztatów na temat posiadanej umiejętności.
Oczywiście nie za darmo. Dzięki temu przyjemnie urozmaicona jest droga Sima w zdobywaniu umiejętności, jak i sam gameplay. Simowie w trójce chodzą do pracy, które przeważnie są króliczymi norami, ale gra umożliwia ogólne kontrolowanie tego, jak będzie pracował, czy będzie spędzał czas z współpracownikami, ciężko pracował, dzięki czemu jego ocena pracy będzie rosła i szansa na awans również, czy obijał się, przez co spada jego szansa na awans. Pewne aspekty w porównaniu z pozostałymi częściami zostały uproszczone, ale wystarczą proste mody, które podniosą ten poziom trudności, no i dodadzą realizmu, na przykład na pobieranie opłaty za rozbijanie się taksówką po mieście, mod na robienie zakupów spożywczych, a nawet kupowanie ubrań. Jestem fanką teorii, że Sims 2 było symulacją życia, a The Sims 4 określane jest jako domek dla lalek. Myślę, że Sims 3 znajduje się pomiędzy nimi, dlatego jest takie przyjemne do grania. Sims 3 prawdopodobnie od początku znane i kojarzone jest przez swoją słabą optymalizację, co czyni ją trudną do polubienia, bo przecież zawsze zostaje ten argument, no ale ta gra źle działa, to ja nie będę w nią grał. Ale czas leci, a wraz z nim pojawiły się nowe możliwości na rozwiązywanie tych problemów. Na przestrzeni lat powstały mody, których celem jest usprawnienie działania gry. Po prostu pobieramy, wsadzamy do folderu z grą i mody robią swoje. Jak wiadomo, miasto żyje, a Simowie w swoich domach posiadają i mogą, co bardzo lubią robić, włączać telewizory czy wieże stereo. Lubią generować randomowy samochód, po czym go gdzieś porzucać. Są to problemy występujące jedynie w tej części gry, ponieważ tylko ta oferuje w pełni otwarty świat. Wszystko to obciąża grę i komputer i nasz save. W takich sytuacjach sprawdza się Overwatch, który oczyszcza grane otoczenie raz na dobę z wszelkich takich spowalniaczy. Także wszelkie bugowanie się czy zawieszanie się simów jest klasycznym zjawiskiem. Mod Error Trap resetuje zbugowanych simów, zwierzaki lub małe dzieci pozostawione na parceli publicznych, przenosząc je do domyślnego miejsca. Oprócz tego potrafi przywrócić zapis z gry, który był uszkodzony lub nie chciał się uruchomić. Osobiście polecam też mod Master Controller, który pozwala na m.in. resetowanie simów, gdy mają na przykład bardzo niski poziom potrzeb, co też spowalnia naszą grę. Smooth Patch to mod, który ma na celu tylko i wyłącznie upłynnienie działania gry. Jedyne, co jest w nim nietypowego, to to, aby z niego skorzystać, trzeba uruchomić grę za pomocą specjalnego launchera, który ten mod oferuje po wsadzeniu go do plików gry. I dzięki temu gra powinna działać znacznie lepiej. Aspekty estetyczne są zupełnie indywidualną sprawą, chociaż Sims 3 także jest nielubiane przez swoją grafikę. Ja nie widzę powodu, dla którego można narzekać na ten aspekt w tej części. Wiele razy przyglądałam się otoczeniom i ich wygląd jest po prostu piękny i klimatyczny. Uwielbiam te przelatujące ptaki od czasu do czasu, animacje wody, drzew czy chmur.
A w dodatku wymarzone podróże. Wygląd wszystkich trzech krajów jest dowodem na ogrom pracy i serce włożone w wygląd otoczeń. Ale dzięki modom mogą być jeszcze piękniejsze. Kwestia wyglądu simów to już indywidualna sprawa. Simowie może i są nieco plastelinowi, ale istnieje masa custom contenty, która daje możliwość znacznych zmian w ich wyglądzie, ale też takie, które wprowadzają lekkie poprawki do wyglądu, jak na przykład podmianki oczu czy tekstury skór. Po prostu wystarczy poszukać w odmętach internetu, co komu pasuje i dać szansę grze. Cenię Sims 3 za to, jak praktycznie podeszła ona do możliwości modyfikowania ustawień rozgrywki. Jako jedyna część oferuje w grze taką ilość modyfikacji ustawień, które są naprawdę esencjonalne i przydatne. Zaczynając od najważniejszych, czyli ustawień wieku simów. Nie trzeba szukać sposobów ani specjalnych modów na ustawienie wieku simów w pojedynczej grupie wiekowej. Gra daje zupełną swobodę w ustawieniach. Wybieramy, ile ma trwać ogólnie życie simów, a potem ustawiamy konkretną ilość dni. Wybór jest pomiędzy krótkie, średnie, długie i epickie. Oczywiście możemy zupełnie wyłączyć starzenie się i nie przejmować się wcale tą kwestią. Taka sama sytuacja jest ze zwierzakami. Możemy również manipulować ilością wolnej woli zarówno simów, jak i zwierzaków. Masz zainstalowane 4 pory roku, ale chcesz, aby cały rok trwało lato? Nic prostszego. Wyłączasz pozostałe pory roku, a lato ustawiasz na maksymalną długość. Nie chcesz, żeby twój sim był popularny, ale nadal chcesz, żeby chodził do klubów i mieszkał w Bridgeport? Wyłączasz opcję zdobywania punktów popularności w ustawieniach i dalej twój sim może być nudnym i anonimowym alkoholikiem szlającym się po barach. Jeśli posiadamy dodatek nie z tego świata, ale nie chcemy generowania się wróżek i innych postaci nadnaturalnych, jedno kliknięcie i wyłączone. Warto zwrócić uwagę, że opcje nie są potraktowane zbiorczo, co pozwala na wyłączenie np. wilkołaków z gry, ale pozostawienie wampirów. Te opcje są też dobre, gdy chcemy po prostu odciążyć naszą grę, a więc same plusy. Prozaiczna rzecz, ale kurczę jaka przydatna i nieobecna, przynajmniej w takiej prostej formie, w żadnej innej części serii. Można zakładać, że została ona wprowadzona po części dlatego, że twórcy wzięli pod uwagę liczne skargi graczy, które otrzymywali z czasem wydawania rozszerzeń do gry o pogarszającej się jakości płynności gry. A więc chcąc trochę załagodzić sprawę, wykorzystali możliwości, jakie dał im launcher, który był już obecny od początku gry. Opcja przydatna również wtedy, gdy po prostu nie chcemy w dany dodatek grać. W mojej grze jest to przeważnie dodatek nie z tego świata, bo preferuję realistyczną rozgrywkę. Włączam go tylko wtedy, gdy nie zależy mi na realistyczności zbyt mocno lub gdy chcę się typowo skupić na tym dodatku. Na stałe mam wyłączone natomiast rozszerzenia, które kupiłam sobie będąc jeszcze młodsza i bezkrytycznie kupując każde rozszerzenie do gry, a które uważam, że są mi teraz niepotrzebne i tylko spowalniają grę.
Ogólnie cały launcher do gry daje możliwości patrzenia, jakie dodatkowe zawartości mamy pobrane, jacy simowie są pobrani, parcele itd. Uwielbiam praktyczność i prostotę, jakie wychodzą z tej możliwości i dlatego w Sims 3 ma za to ode mnie ogromny plus. Sims 3 szczyciło się tym od samego początku, że świat będzie dla nas nieograniczony. Wreszcie będziemy mogli odwiedzać sąsiadów, nie tylko tych mieszkających w blokach, widzieć miejsca w mieście, gdzie nasi simowie rzeczywiście są zatrudnieni i podpatrywać, co robią inni simowie w mieście, gdzie chodzą i z kim flirtują. Nareszcie sensowne jest kupienie sobie bardzo drogiego i szybkiego auta albo bajeranckiego motocykla, żeby pośmigać nim i polansować się po mieście. Rower również wchodzi w grę, czy nawet skuter. Niektóre miasta dochodzące dodatkami mają też unikatowe opcje szybkiego transportu, ale nic nie stoi na przeszkodzie chodzenia wszędzie na piechotę albo jeżdżenia konno. Każdy z tych środków transportu jest sensowny i pomaga nam szybciej przemierzać mapę, jeśli tego potrzebujemy, więc dobrze wpisuje się w mechanikę gry. Otwarty świat oznacza większą swobodę poruszania się, a to oznacza zmniejszoną ilość ekranów ładowania, a w trójce są one ograniczone do niezbędnego minimum. W grze zastosowano pierwszy raz coś takiego jak królicze nory i w tych miejscach nie możemy śledzić Sima, ponieważ wchodzi w czarną przestrzeń, no i znika. Są to głównie miejsca w mieście, gdzie Sim może się zatrudnić do pracy, zrobić zakupy czy obejrzeć film w kinie. Jednak nie można powiedzieć, żeby twórcy nie wyszli temu naprzeciw. Tak na przykład w dodatku Kariera dają nam możliwość podjęcia profesji i całkowitego kontrolowania naszego Sima podczas pracy. Z kolei Zostań Gwiazdą pozwalało nam patrzeć, jak nasz Sim robi z siebie pośmiewisko na oczach naszych i połowy miasta. Także niektóre kariery zostały rozszerzone o opcje pracy w terenie, jak na przykład szczepienia przez lekarza na jakiejś parceli publicznej. Trudno więc podważyć ten argument, że ze względu chociażby na fakt, że trójka jako pierwsza zastosowała otwarty świat, no i widać, że jak na razie jako jedyna. Niestety ceną za ten w pełni otwarty świat było to, że gra działała wolniej. No ale fani dostali to, czego chcieli, tak bardzo od czasu dwójki. Uwielbiam detale w każdej części Simsów. Dzięki temu, że Sims 3 ma wiele aspektów dobrze rozwiniętych i co ważne nie zepsutych, rozgrywka sprawia mi wiele frajdy, a drobne dostrzeżone detale tylko podwyższają jej poziom. Każdy rodzaj tych drobnych dopracowań jest bliski mojemu sercu. Lubię tę myśl, że twórcy nie musieli dodać jakichś drobnych dopracowań do gry, a jednak zrobili to, żeby była ona głębsza i ciekawsza.
Pamiętam, jak wyszedł pierwszy dodatek do Sims 3, czyli Wymarzone Podróże, i moją radość, gdy zobaczyłam lecący samolot na niebie. Byłam z siebie jednocześnie dumna i zadowolona, że coś takiego występuje w grze. I do tej pory mam to uczucie, gdy widzę jakikolwiek inny detal, z jakim została dopracowana dana czynność, animacja, czy po prostu drobny dodatek do świata. Żadna inna część nie ma tak świetnie rozwiniętego systemu umiejętności jak Sims 3 i z tym naprawdę trudno dyskutować. Dzienniki umiejętności to jest po prostu złoto. Znajdują się one przy każdej umiejętności, jaką chociażby na pierwszym poziomie opanował Sim. Zawierają one opis, statystyki, jak i wyzwania dla danej umiejętności. Dzięki tym wyzwaniom Sim dostaje bonusy. Oczywiście głównym celem jest zdobycie 10. poziomu, jednak dzięki tym wyzwaniom opanowywanie umiejętności może zasadniczo stać się rozgrywką i celem samym w sobie i do tego głębszym i bardziej wymagającym niż w jakiejkolwiek innej części. Jakby dopracowania było za mało, jako dowód osiągnięcia mistrzostwa w danej umiejętności zostaje wysłany pocztą specjalny dyplom gratulacyjny potwierdzający wymaksowanie umiejętności przez Sima. Na każdym takim dyplomie widnieje mała grafika umiejętności, która została zmaksowana. No po prostu uwielbiam. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o zalety trójki. Mam nadzieję i cieszę się, jeśli przekonałam kogoś do zagrania albo powrotu do tej części. I to wszystko w tym filmie. Pa, pa!